Ogromniasty rekin pływa w oceanie.
Plum, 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 plum.
Kolorowej rybki szuka na śniadanie.
Plum, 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 plum.
A że nie mógł znaleźć nigdzie rybki tej,
Plum, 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 plum.
na dnie oceanu zapadł długi sen.
Plum, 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 plum.
Andrzej, co powiesz, co powiesz, Andrzeju?
Co czujesz?
Jest okej. Pogoda jest fajna.
Mam na,
Bunkrów nie ma, ale i tak jest zajebiście.
mam na imię Andrzej, nie piję już pięć minut.
<laughs> Chyba mam na imię Andrzej, mam...
pięć sekund.
<laughs> Jak to było? Mam na imię Andrzej, mam problem z alkoholem. Cześć Andrzej, jak ci możemy pomóc? Brakuje mi trzy pięćdziesiąt do piwka.
Okej, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy już z powrotem do domciu. Po pięciu dniach zasiadki na węgierskiej wodzie na Nagykálló.
Bardzo tutaj mamy Chyzia, proszę bardzo. Chyzio prowadzi, więc ja postaram się parę słów powiedzieć. W trakcie filmu nie udzielaliśmy się, no nie chcieliśmy zanudzać. A zresztą nie mieliśmy czasu, bo mieliśmy bardzo intensywne brania. Intensywny czas spędzony. W sumie tylko jedną noc mieliśmy taką spokojniejszą, tak to i w nocy, i w dzień mieliśmy bardzo dużo brań. Ogólnie udało nam się wyholować ponad sześćdziesiąt ryb w przedziale osiem do dwudziestu kilogramów. W większości była to populacja czternaście szesnaście kilogramów. Bardzo dużo takich ryb było. O jednym wymiarze czternaście lub szesnaście. Z nami był też jeszcze dwóch kolegów, było Bartek i Michał. Bardzo ich serdecznie pozdrawiamy. Przemile, żeśmy spędzili z nimi czas. Co więcej, no nam się nie udało akurat, mi i mojemu teamowemu partnerowi, kolego, koledze Chyziowi nie udało nam się pobić, pobić swoich P B. Ponieważ największe rybki, które żeśmy złowili, to były rybki dwadzieścia i pół i Chyzio i ja tak samo żeśmy się popisali <laughs> równo po dwadzieścia i pół. Nic więcej żeśmy nie udało nam się wytargać, chociaż no jakieś tam powiedzmy niedosyt pozostał, ponieważ no, były jedno czy dwie brania, które no, niestety się nie udało wyholować, ale jak to się mówi, zawsze te, te ryby niewyciągnięte będą największe, więc nie będziemy o nich mówić. Trzecim naszym kolegą, kolegą, który z nami łowił, był mój syn, syn Adaś. Adaś ma jedenaście lat. Adaś, jak było?
Bardzo fajnie.
Podobało ci się?
Tak.
Rybki walczyły?
Trochę.
Trochę? No to dobrze. Adaś, Adaś jako jedyny z nas tak naprawdę udało mu się pobić swoje P B. Najpierw z dziewięciu kilogramów wjechał na jedenaście kilogramów, później z jedenastu wjechał na szesnaście dwieście i później z szesnastu na siedemnaście osiemset, na tym już zakończył. Trzy razy wiaderko na głowę poleciało, konkretnie woda. Co z ciekawostek jeszcze? No z ciekawostek, no tutaj naprawdę bardzo dobrze nam się sprawdził Lemon Shock. Wszyscy byliśmy w szoku. Nawet koledzy z sąsiedniego stanowiska, z którymi zaprzyjaźniliśmy się troszeczkę, też podchodzili do nas i, i poprosili nas o te kulki, ponieważ no, no, no też nie mieli za wiele brań, ale, ale tak czasami bywa. Nie zawsze się trafi w smak rybki. No myśmy akurat trafili idealnie, więc no idealnie żeśmy połowili. Koledzy ze Słowacji i Rumunii no byli zdziwieni troszeczkę, ale tak czasem bywa, że tros-, troszkę lepiej się trafi z kulką, troszkę lepiej ze stanowiskiem i lepiej się połowi, nie?
Co poza tym, byliśmy rok, rok temu na tym, na tym łowisku, byliśmy w tym roku i na pewno za rok przyjedziemy, ponieważ to jest bardzo fajne łowisko, bardzo dobrze przygotowane. No niestety żeśmy nie, zmieli, nie mieli czasu nagrać w trakcie pobytu wyglądu, ale myślę, że już większość z was, was była. Jeżeli nie, to w przyszłym roku obiecuję, że się poprawimy i, i będziemy chcieli nagrać, jak tam, że tak powiem, te domki wyglądają i to wszystko, no to żeśmy troszkę ominęli. No ze względu, mówię, na, na, na trochę intensywne żerowanie ryby. No i to by było na tyle chyba. Myślę, że będziemy żegnać i, no i do zobaczenia gdzieś nad wodą, tak? Siemano. Hej.